Studio muzyczne lub też innymi słowy sala prób w naszej szkole istnieje od siedmiu lat. W tym czasie przygotowaliśmy kilkanaście albo i więcej nawet przedstawień, to znaczy chodzi o ścieżkę muzyczną lub też jakichś wydarzeń szkolnych, gdzie zapewnialiśmy muzykę na żywo. Przez salę prób przewinęło się w sumie już kilkadziesiąt osób. Instrumenty, które się tam pojawiały, no były bardzo różne, ale oczywiście dominują gitary, fortepian, czy też jakieś keyboardy, tego typu instrumenty są najczęściej używane. No i do tego również perkusja, a warto dodać, że mamy dwa zestawy perkusyjne, jeden analogowy oraz jeden cyfrowy. Do pracy zespołu zapraszamy w zasadzie wszystkich chętnych. W roku, który poprzedzał pandemię, no był taki okres, że zespół grał praktycznie co tydzień. W, w, przez kilka, kilka ładnych tygodni to trwało, że co tydzień był koncert w innym miejscu, czy to w Starej Kopalni, czy w Teatrze Dramatycznym było, było przedstawienie. W tej chwili trzon zespołu to fortepian, perkusja oraz gitara, ale planujemy tutaj włączyć także tych instrumentalistów, którzy grają na innych instrumentach i stworzyć taki, taką, taki większy skład.